Hej, cześć, witajcie, Gabor z tej strony. SCP Daybreak, znaczy nie, z SCP Ground Zero. Było na głównym kanale, teraz lecimy na drugi kanał. No i co? Skończyliśmy sobie tutaj i lecimy stąd dalej. Gierka bardzo fajna, mi się podoba. Pytanie, co dalej, bo za bardzo nie wiem, co teraz. Przekonamy się. No to... Ty, ale ja już to zrobiłem chyba. Czy nie? Tak, bo dostałem Security Office tego. Po prostu się drugi raz... Właśnie, to mogę przełożyć. Ale to już sobie otworzyliśmy chyba, no właśnie. Więc to nie wszystkie rzeczy się dobrze zapisały. No to mam jakąś kartę mocną. Tu i tak nie przejdziemy. Gierka ładna. To jest sarkazm? Ale gierka jest ogólnie ładna, tak. Jak się bitrate zreperuje w oczach, to będzie lepiej. Nie sarkazm, no ale gierka jest ładna ogólnie. Ty, granat? Kurde, niektóre się rzeczy źle zapisały. A, mamy tu dostęp. Nie, tu się gra zaczęła. Fuzy wszystkie daliśmy. Tak, czytam oba czaty. To gdzie teraz w takim razie? Bo mam nadzieję, że to nie koniec ogólnie. No to się z tymi frajerami strzelałem. O Jezu. Sprawdźmy to jeszcze raz temacik. Bo nie wiem, czy się w ogóle dobrze pozapisywało to wszystko, <laughs> prawdę mówiąc. Jak tak patrzę. Przyda się tutaj A właśnie, to był pod czymś był ten. O, pod P był ten.
Agent Fields, you're about 10.
No nie. To nie, no kurde, no clipa włączyłem. Czym się wyłącza no clipa? Kurde, przez przypadek no clipa włączyłem. Nie cierpię tego. Pod V się włącza no clipa, kurde. Super. Nie, stąd wzięliśmy fuza tylko. To tu nas nic więcej nie trzyma. No właśnie, stąd był fuz brany. Ty, to ja nie wiem za bardzo, gdzie teraz powinienem się udać, jak mam być szczery. Ma ktoś jakiś pomysł, widzowie? Ci, co oglądają odcinek? Albo może w gierkę grali? A w tą grę chyba w ogóle Hubert grał. Chyba, albo nie wiem. Kurde, nosek mi swędzi co chwilę. Ja trochę się gubię i nie wiem za bardzo, gdzie mam iść teraz.
Obszar nie jest duży, więc można sobie sprawdzać wszystko. Czy o niczym nie zapomniałem. Tu nic, tu fuzy poddawałem, wszystkie działają sobie. No to tu się wracać nie mam po co. Tak mi się wydaje, że tutaj raczej nie chodzi o to, żeby wrócić do windy. Zadzwoń do Huberta na live? Nie no, po co? Tu się te rzeczy od nowa robią. Przepraszam, że tak błądzę. Ale szukam, co mi teraz dało przejście. To jakaś karta tu jest. Janitor keycard. No to nie no. Ty, a tu mogę przejść? Myślicie? Nie. Niektóre wenty są do zniszczenia, niektóre nie. Dobrze, niech będzie. W wentach nie można save'ować, to śmieszna sprawa. A pod F10 się usuwa wszystkie save. Łapkujcie, subskrybujcie, nagrywamy na Twitchu. Dobra, no to to mamy odcięte. To też zrobiliśmy tą zagadkę już. Tu Nate'a wzięliśmy. Dobra, zasada prawej strony, widzowie. Jeszcze raz. Tu jest zamknięte, to tu nie wejdę przecież. Tu jest zablokowane, w sensie no zepsute. Tam się coś leje w środku. Siema makabryczna.
Siemaneczko Gabor, co tam gierasz, kolego?
No SCP Nukalypse, SCP Ground Zero, które sobie pykaliśmy ostatnio. Tu gdzieś był taki pokój, tu sobie save'nąłem, tu gdzieś był taki pokój na czas. Nie wiem, czy pamiętacie. Trzeba było ogarnąć wszystko. Nie, jestem głupi, wiecie? Wiecie co, ja dla pewności. Pod 2 jest taki kąt. Czy tu pod dwójką jest taki kąt? No jest taki kąt. No to jestem głupi, no gdzie ja mam teraz iść, no? Albo nie wiem, gra mi się źle zapisała? Nie wiem, przepraszam oczywiście widzów za to. Czy to się powinno otworzyć? Nie. Jakiś went może pominąłem? Jestem głupi strasznie, widzowie, się czuję mega zagubiony. Dziękuję. Jakby ktoś dał radę mi pomóc z widzów może? No staram się przeanalizować wszystko, co mnie otacza. Był taki pokój, nie wiem, czy pamiętacie. I w tym pokoju było...
No zaraz się wkurwię. Snifelcher. Nie, mam wrażenie, że coś się zbugowało, przysięgam. Tu granat. Zaraz wbiję na swój odcinek, no bo tu jest spawn. No właśnie. Tu jest jakiś event? Nie, no dobra, wkurzyłem się, wracam na swój odcinek. Będzie oglądanie Gabora na Gabora, na Gaborze, na gaborowatym odcinku. Gdzie ja tu skończyłem? O, jeszcze reklamka, oczywiście. No ale ja to zrobiłem, Ricky, już. Sprawdźmy jeszcze raz dla pewności. Czy na pewno to zrobiłem. 3 to jest logo fundacji. 3 to jest logo fundacji. Zróbmy to jeszcze raz dla pewności. Może skrypt się faktycznie nie aktywował. A, czekaj, co? Jestem głupi czy głupi? Logo fundacji 3. Kurwa, jeszcze raz sprawdzę, bo jestem debilem totalnym. Tak. Logo fundacji 3. No może się skrypt nie aktywował przez save'y na przykład. 3-1 logo fundacji. Kąt 3-1, 3-1 kąt, 2 kąt. 3-1 ten, 3-1 koło fundacji. Tak. Jestem kurwa głupi czy co? 2 to jest kąt. Logo fundacji.
Myślę, że jednak źle Sawa wpisało albo mamy idiotę zamiast Gabora z Didi, oczywiście się nie obraź, proszę.
Nie, luzik, logo, nie no, luzik makabryczna, nie obrażam się, tylko po prostu jestem mega zdziwiony. Bo nie wiem, gdzie mam iść. Logo fundacji to jest trójka. Tak, to wiemy. Pod jedynką też jest logo fundacji, pod dwójką jest kąt. Logo trójka. Jedynka. No i się pewnie źle skrypt zapisał. Bo kartę, no mam tą samą kartę i teraz pewnie się otworzyło coś. Super. Serio, nie no, nie mówcie mi, że to tak się zrobiło. Tu jest zamknięte ciągle. Tu ciągle nie ma dostępu. To tam się otworzyło pewnie. Patrzcie, zrobiłem to na poprzednim odcinku, a skrypt się chyba źle załadował. Otworzyło się tutaj? Nie no, kurwa, nie otworzyło się. Nie no. Sobie, bo się czuję mega zagubiony. Co mi dała ta karta? Czekaj, czy to teraz muszę kolejny skrypt aktywować? Tylko że ja już to zrobiłem.
Zamknę to i otworzę. Mogę wejść do szafy. <laughs> Nie no, przysięgam, no. Wkurzam się, no bo kurde, no denerwuje mnie ta gra, no przysięgam. Miałem o niej tak dobre zdanie. Czemu ja nie mogę tu wejść? To był ten pokój na 100%. A pod Q mogę sobie sprawdzić kartę. Nie wiem, po co mam sprawdzać kartę. O Jezu, nie miałeś brać tych tabletek, gościu. Cofnijmy się, może tu coś skrypt aktywował, ale wątpię. Nie mam za bardzo co aktywować. Nie, najgorsze. Pierdziele, dajcie mi mój odcinek. Niech sobie jeszcze pójdzie reklamka, bo oczywiście bez adblocka polecam.
Przytuliłbym amunicję, aczkolwiek poczucie małej ilości amunicji jest ile?
Ta gra miała takie moje dobre zdanie na mój temat. Właśnie, był ten pokój.
Raz, dwa. Dwie kamerki są.
Czemu on nie jest otwarty teraz?
Kod. 3, 3. Dobra, kurde, zapisujcie. You must go the cave. Jakiś tape, więc pewnie w tape'ie coś będzie.
Mam wrażenie, że w ogóle mnie źle zapisało w tym wszystkim.
Lab coat. Barlow decided to make this tu zarośnięte jak Jungle Girl.
A nie chcę niczego od początku zrobić. No tak, no to powinno być otwarte.
Siema, dobra, czy mogę na początku to otworzyć? Nie, to pewnie się otworzy kolejna rzecz.
Dobra, no to przelećmy sobie tym. No clipem. Pod V. Bo jestem mega wkurzony na tą gierkę. Ta gra miała takie moje dobre zdanie w moim mniemaniu. No tak, no to jest ten pokój. Entry code. On się nie otworzył, nie wiadomo czemu. Ja pierdzielę, mnie denerwuje ta gra. Mogę kod wpisać? Mogę. No, wpiszmy kod sobie z odcinka. Jaki tam był kod finalnie?
A plus 4, czyli 6, minus 2. 6 minus 2 to jest 4. Enter.
4274. A, 4274. A, nieprawidłowy kod, no to zarąbiście. Pod O. Ale ja nie mam tutaj tego już, no mam tylko my assignment, no. Pierdziela, ale ta gra się popsuła. Bo tak źle zrobiony system save'owania. Save'y się tak psują. Czy to nie jest ten pokój? No to powinien być ten pokój, no. Nie wiem, polatam se. 2, 1, 3, 7. Ja nie mówcie mi takich rzeczy. No właśnie. Polatam se na noclipie, bo wkurzony jestem. No, znaczy nie, no tutaj mnie nie było, to akurat nie będę latał. Przepraszam, że ta gra tak wygląda, no ale skrypty się popsuły totalnie. Only Fantas. Co tu jest? Seven Never, Pips. Mogę to jakoś przybliżyć?
Nie, nie mogę. No dobra. <sighs> Tutaj się coś zepsułem, mogę przejść. Aha, ty, co mnie tak bije, kurwa? Czemu to jest jakieś takie coś? Jakaś radiacja? Nie wiem. No widać, że miałem tu pójść, więc nie wiem, o co chodzi, czemu mnie ta gra nie wpuściła tutaj. Sticky note. Hey man, been meaning to talk to you for you never told me who that Joe guy was? Nie wiem. No nie, no znowu grę zepsułem, ja pierdzielę. O, denerwuję się naprawdę, ta gra mnie irytuje, miałem o niej tak dobre zdanie. Tak dobre miałem zdanie na temat tej gry w poprzednim odcinku, a przez rzeczy, jakie się dzieją aktualnie, mega wkurzających rzeczy się dzieje, naprawdę. Magazynki, no to dobrze, akurat magazynki się przydadzą. Kolejny sticky note. Zapiszmy sobie. Milka, pulse, mango, wódka, bread, hummus, crackers, paneer, cucumber, egg, soap, carrots, coffee. A już nie wiem. O, trzeba prawym przyciskiem wychodzić. Painkiller, co sobie weźmiemy. Czy ja mogę to rozdupcyć? Tak, mogę. Tape i kolejny note. Co to za note jest? Yo, this is Conscript from downstairs in the plane carry center giving call of your one life is up, blah, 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 something. O, maska gazowa, no proszę, i świeczki w szafce. Maskę gazową sobie weźmiemy, może się przydać akurat najdziki kolejne, to akurat weźmiemy. Nie, przez noclipem będę musiałem wejść. Kolejny note, ile tych note'ów? Hey dude, can we meet on Medbay? Fuck, this note is short. Is it's free to download this? Hidden one. Nie wiem, kurwa, ludzie, jak wy piszecie w ogóle. Znowu zepsułem gierkę. Ta gra tak straciła w moich mniemaniu. Jak na nią patrzę teraz, mega straciła, przysięgam. Naprawdę. Nie wiem, czy udało się stracić bardziej w moich oczach. Jeszcze nie mogę przez tę szafkę przejść. Amunicja. DBD było? Nie, DBD dopiero będzie. Czy mam tu dostęp? Nie mam, dobra. To chciałem usłyszeć. No dobra, to w takim razie co? A, super, że się to psuje. Sprawdzamy tutaj. DBD będzie za niecałą godzinkę. A, to po prostu wrzućmy tą notatkę, weźmy medkita kolejnego. Dobra, to idziemy tam, gdzie maski potrzebowaliśmy.
Mam nadzieję, że nie będzie lagów na DBD. Bo chciałbym popykać troszkę w DBD. Na odstresowanie, hehe, dobra. Maska. No, w masce można biegać. Ty kurwa. Kurwy, jebane. Oj, trochę mnie obiły. Kurwy, synu, no. Już? Ty, dobra, było blisko, uleczmy się. Medkit. O kurde, jak w tym. Widziałem taką animację medkita już. O, jest jeszcze ten. Grób cię można rzec. Dobra, ci tak cię zrobimy. A, ci painkillery sobie jeszcze zamontujemy. Chyba w... O, ty, dropnęli amunicję chyba. A nie, to pusty magazynek. Dobra, jeszcze raz. Bez przeciwników tym razem, proszę. Miałem granaty, mogłem użyć granatów. Karta lepsza. Cobra 9. Co zamknięte tutaj pewnie? Czy dostępna karta? Dostępna karta. Gdyby to zadziałało, ten skrypt. O, ty mikrohit jakiś. Ty co tu śpiewa? Ty coś tu kurwa śpiewa, chłopak. Ty właśnie jakiegoś tape'a wziąłem po drodze. SCP-407 file. Oho, zbugowałem gierkę. Ty, a pod F9 się nie... Nie, pod F9 się nie wczytuje. Ah. Ulubione po prostu, się cieszę bardzo. Demo test jeszcze raz. Fajnie, jest fajowo. Czemu mam nie słuchać, zamieni mnie w drzewo? Serio? Nie może być tak źle. Aha. Zapomniałem, że jak się wczytuję... Aha, dobra. To nie słucham tego, bo jak się wczytuję, to nie zapamiętuję niektórych rzeczy. Dobra, siema. Co to kurwa jest? No jakiś odtwarzacz. Oho. Oponenty. No i co? Wzięte, jak miało być wzięte. Mam to w... A, nie mam tego tutaj. O kurwa, ty. Site Director mam kartę nawet. No ty, a mogę to może otworzyć? Czy ja to muszę wysadzić? A, no właśnie. Kurna, ty, co ja mam? To się człowiek w Alien Isolation. <laughs> Let's go, miotacz płomieni z SL. Kappa.
A, wyłazimy stąd. Kurna, wiedziałem. Dobra, miotacz płomieni w akcji. No, nie napawa mnie on determinacją w kontekście graficznym. Ale działa. Tak się bugują te zwłoki. Dużo was jeszcze będzie, bo... O kurna, trochę was jest. Padniecie w końcu? Tu sobie save'nę, bo to jest ten frajer wybuchający. Może jakiś medkit? Siema, Hawajson. Przeładowanie, trzeba butlę zmienić. O, walajmy stąd, bo nie chcę już w tej masce siedzieć. Zdejmijmy sobie, jakiś soundtrack się włączył. Dobra, i montujmy się tutaj w takim razie. Siema. Site Director to już raczej wszędzie powinien być dostęp. Według mnie. I co, to tyle? Ty, coś tam było, jeszcze szło coś tam do mnie. Ty, ten gówniak tu chciał przyjść. Dobra, lecimy w takim razie. Na górę, widzowie. Ty, co to jest? Ludzie? Ja kupuję jebałem. Ej! Nie, no nie mów, że to jest koniec. Bez takich. Nie no, serio, to jest koniec? O, ty, myślałem, że Hubert Moszka, a to jest Hubert Kuczma. <laughs> Ty, ale Kuczma to jest polskie nazwisko. Miałem ziomeczka o nazwisku Kuczma. Przegraliśmy Mistrzostwa Świata w siatkówce? Z Włochami? Mateusz Woliński! Thanks you for playing. Serio? To tyle? Naprawdę? No nie, no nie, w sensie... Ja jeszcze chcę coś sprawdzić. To są kredyty, które nie działają. Jeszcze raz. 3-1. No to mocno, ale i tak ładnie, że do półfinału doszliśmy. Drugie miejsce. Muszę coś sprawdzić. Czy ja mogę was rozpierdolić? Czy mnie rozbroi? Może da się tak zrobić, tak wiecie. Boczkiem. Ale grałem w to już, Ricky. Chyba. Jak nie, to nagram, ale raczej grałem. Aha, i tak dostaję hita. No to zajebiste zakończenie, czuję kurwa jak w Outlaście.
Zarąbiście. No i tyle. Nie wiem, to sadgę. Chodzić jeszcze mogę. Dobra, zrobimy malutkie podsumowanie. Przepraszam, że taki krótki odcinek na drugim kanale. Liczyłem, że troszkę dłużej pogramy. No ale gierka okazała się krótsza. Ale była fajna, w sensie poza bugami, troszeczkę często występującymi. I do tego. No i co mi jeszcze nie pasowało? No ci przeciwnicy byli tacy drewniani. To gierka naprawdę fajna. Ładna, klimacik był tej placówki, było strzelanie, leczenie, ładne animacje. Niektóre rzeczy naprawdę mi się podobały. No ale bugi na minus. Bardzo fajne zagadki logiczne były. No jakbym miał ocenić tą gierkę na koniec, to raczej takie 6-7 na 10. Jeżeli będzie się rozwijać w kontekście jakichś na przykład dalszych update'ów czy nowych scenariuszy, to będę grać, bo mega się jaram tym i fajna jest gierka. No ale cóż, no na ten moment wygląda to tak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mówi do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, nagrywam na Twitch, Twitch, Gaborowaty, link w opisie. Do następnego, widzowie. Yo.